Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames, ja jestem Mery i dzisiaj przedstawię Wam grę Ale Kocioł. Zapraszam. No dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w kolejnym filmie z serii filmów familijnych i gier dla dzieci. I dzisiaj właśnie chciałabym Wam przedstawić grę Ale Kocioł od wydawnictwa Fox Games, od którego dostaliśmy tą grę do recenzji, za co bardzo dziękujemy. I tak naprawdę o co chodzi w tej grze? W grze wcielamy się w uczniów wiedźmy, która chce wyjechać na wakacje, a pod jej nieobecność chce zostawić któremuś z nas pod opiekę swój dom. Kto dostanie ten dom pod opiekę? A ten, kto właśnie najlepiej potrafi warzyć eliksiry. Będziemy musieli tego dowieść, właśnie szukając różnych składników na jej zabałaganionym strychu i tworząc eliksiry. Ten, kto stworzy najlepsze, ten wygrywa. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam, jak grać w grę Ale Kocioł oraz naszą opinię. Na sam początek przygotujemy rozgrywkę. Oczywiście musimy wyjąć wszystkie komponenty z naszego pudełka. Wszystko już wyciągnięte z pudełka, teraz powiem Wam, co musimy przygotować, aby móc zacząć rozgrywkę. Na sam początek przygotowujemy żetony eliksirów, karty plecaków, różdżkę, której będziemy musieli używać do szukania naszych składników, żetony składników oraz karty składników. Żetony składników mieszamy i losowo wkładamy po 10 do konkretnych schowków. Żetony umieszczone w pojemnikach, także teraz szybko trzeba zakryć każdy pojemnik, żeby nasi przeciwnicy nie widzieli, co się w nich znajduje, ponieważ właśnie z nich będziemy warzyć eliksiry. Kolejną rzeczą, którą potrzebujemy do rozpoczęcia rozgrywki, jest rozdanie każdemu graczowi karty jego plecaka. W plecakach będziemy przetrzymywać eliksiry, które będziemy wykonywać w trakcie rozgrywki. Rozgrywkę rozpoczyna gracz, który jako ostatni oglądał film o magii. U nas akurat to jest problem, ponieważ zazwyczaj wszystkie filmy o magii oglądamy z dziećmi. Zgodnie z ruchem wskazówek zegara każdy z graczy dobiera sobie od 2 do 5 kart składników eliksirów i tyle kart, ile dobierzemy na rękę, tak mocny będzie nasz eliksir. Karty trzymamy zakryte na naszej ręce i jeżeli wszyscy już mają takie karty, możemy przejść do wykonywania akcji. W grze wykonujemy dwie akcje. Pierwszą akcją jest przeszukiwanie strychu, a drugą akcją jest ważenie eliksiru. W akcji przeszukiwania strychu każdy z graczy bierze różdżkę i może sobie zajrzeć do jednego pojemnika z naszymi składnikami, aby ich poszukać i zobaczyć, czy właśnie takie składniki, jakie mamy na ręce, znajdują się w konkretnym schowku. I jak robimy akcję przeszukiwania strychu? Oczywiście najpierw na naszej ręce sprawdzamy, jakie mamy karty składników, jakie składniki są nam potrzebne, a następnie podnosimy jedno wieko z konkretnego schowka i patrzymy w nim, co tam się znajduje. Musimy to jednak robić na tyle szybko, żeby inni gracze nie mogli do końca zobaczyć, co tam jest. Oczywiście nie możemy im nic zasłaniać, oni muszą widzieć, co jest w tym pojemniku i my możemy obracać żetony, używając tylko i wyłącznie różdżki. Jeżeli widzimy składniki, które są nam potrzebne do wykonania, zakrywamy wieko i wtedy idzie kolejna osoba. I kolejna osoba oczywiście wykonuje tą samą akcję, czyli podnosi wieko, może sprawdzać różdżką, jakie są tutaj składniki, inne osoby mogą podglądać i tak możemy powtarzać te kroki cały czas, póki nie będziemy mieć pewności, gdzie znajdują się dokładnie nasze składniki. Jeżeli już jesteśmy pewni, gdzie są nasze składniki, wtedy możemy przejść do fazy ważenia eliksiru. W fazie ważenia eliksiru wszystkie karty, które mamy na ręce, odkrywamy, a różdżką wskazujemy pojemnik, w którym jesteśmy pewni, że akurat ten składnik się znajduje, więc pokazujemy różdżką, że znajduje się on tutaj i wtedy kartę składnika, którego jesteśmy pewni, że on tam jest, kładziemy obok konkretnego schowka. I wtedy idzie kolejna osoba i kolejna osoba albo może przeszukiwać i my dalej możemy do tego zaglądać, albo może zrobić to, co my, czyli ważyć eliksir. Kiedy już wskażemy, gdzie znajdują się nasze składniki, sprawdzamy, czy nasz eliksir na pewno się udał, więc musimy oczywiście otworzyć wieko i zajrzeć do niego, czy nasz składnik się tam znajduje. Tutaj, jak widać, mój składnik się znajduje, więc pierwszy składnik się zgadza. Musimy sprawdzić każdy kolejny. Jeżeli nie uda nam się zrobić eliksiru, ponieważ nasz składnik będzie położony obok nieodpowiedniego schowka, wtedy wszystkie nasze karty odrzucamy na stos kart odrzuconych i dobieramy kolejne karty, nie punktujemy z tego eliksiru. Jeżeli jednak uda nam się zrobić eliksir, ponieważ dobrze dopasujemy nasze karty składników do odpowiednich schowków, tutaj sobie teraz sprawdzimy, czy na pewno się zgadzają. Mamy niebieski kamień, więc to się zgadza. Mamy mackę, która też się zgadza i mamy słoneczko, więc wszystko się zgadza. Także uważyłam eliksir o sile 3. Wtedy zbieramy wszystkie karty, które położyliśmy obok schowków. Oczywiście je odrzucamy i dobieramy żeton eliksiru o wartości 3 i wkładamy go do naszego plecaka. Gra się kończy wtedy, kiedy któryś z graczy zdobędzie 4 eliksiry w swoim plecaku. Wtedy każdy z graczy dogrywa swoje tury do końca, ale tak, żeby każdy z graczy zagrał tyle samo tur. Także jeżeli w 3 turach ktoś zrobił swój eliksir, to każdy z graczy musi mieć wykonane swoje 3 tury, aby zakończyć grę. Wtedy patrzymy, kto ile ma punktów w swoim plecaku. I może być sytuacja taka, że ja zrobiłam eliksir za 3 punkty, za 4 punkty i za 2 punkty, ale mój przeciwnik mógł zrobić za 4 punkty, 5 punktów, 5 punktów i 4, ponieważ był lepszy, miał o wiele lepszą pamięć do składników, które tam się znajdowały. Wtedy oczywiście wygrywa mój przeciwnik, ponieważ ma 18 punktów. Ja w tym momencie, no niestety nie mam aż tylu, ponieważ mam ich 9. Co w wypadku, kiedy byłby remis? Jeżeli ja bym miała 18 punktów, inny gracz miałby też 18 punktów. A wtedy wygrywa ta osoba, która ma mniej eliksirów w swoim plecaku, ponieważ musiała zrobić je mocniejsze i bardziej potężne, żeby mogła wygrać. Także tutaj wygrywa osoba z mniejszą ilością.
Jeżeli nadal byłby remis, no to wszyscy dzielą się ze sobą wygraną, no i się cieszymy razem i tak naprawdę we dwójkę możemy pilnować domu wiedźmy. A więc teraz przejdźmy sobie do mojej opinii. Co myślę o grze Ale Kocioł? I zaczniemy sobie jak zawsze od komponentów i tak naprawdę od grafik, ponieważ grafiki tutaj są bardzo, bardzo przyjemne dla oka. Mamy bardzo dużo różnych składników, które naprawdę bardzo fajnie wyglądają i możemy powiedzieć, że rzeczywiście możemy je znaleźć na strychu u wiedźmy, ponieważ mamy pajęczynę z pająkiem, jakieś eliksiry, czarodziejskie grzyby, mamy jakieś worki z różnymi maziami, muchołapki, lizaki, jakieś nasiona. Także tutaj jest naprawdę masę, masę tak naprawdę składników, które potrzebujemy do warzenia eliksirów. Co jeszcze mi się podoba, że właśnie każdy z tych schowków wygląda inaczej. Tutaj mamy jakąś skrzynię, tutaj mamy właz w podłodze pod jakimś dywanem, tu jest kocioł, tutaj mamy jakiś worek, więc to wygląda naprawdę super. I świetne jest to, że właśnie samo pudełko robi nam za element gry. Także, że możemy właśnie schować tutaj te elementy. I to jest naprawdę świetne, ponieważ nie musimy już kombinować w domu, w co mamy wpakować właśnie te składniki, żeby szukać tych składników, żeby móc je zakrywać, no bo nie każdy ma takie jakieś pierdółki w domu, do których może sobie powrzucać i jeszcze je zakryć, a to jest naprawdę bardzo fajne i bardzo wygodne. Jest to wykonane naprawdę solidnie, ponieważ nieraz było tak, że jak grałam z dziećmi, to dzieci wyrywały to na szybko i szybko zakrywały, żeby po prostu nikt nie widział tych elementów. To jest naprawdę super. Same karty, jak na takie małe karty, mają płócienne wykończenie i są naprawdę dosyć grube. Graliśmy w to naprawdę wiele razy i nic absolutnie się z nimi nie dzieje, mimo że są małe i są po prostu nieporęczne też do łapania, a jeżeli ktoś ma paznokcie, to już w ogóle. Co podoba mi się jeszcze? Oczywiście oprócz żetonów, które są naprawdę grubiutkie i raczej nic się z nimi nie stanie, kiedy będziemy merdać tam różdżką, ponieważ są grube, są naprawdę bardzo dobrej jakości. No i właśnie fajne jest to, że używamy do gry różdżki. No dla dzieci i dla nas to jest naprawdę świetny bajer, ponieważ musimy merdać sobie w pudełku różdżką. No kto by to wymyślił? Naprawdę to jest świetne. Także same komponenty, tak jak widzicie, naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Teraz może sobie przejdźmy do tego, jaki jest przedział wiekowy tej gry, jakie są trudne zasady tak naprawdę do przyswojenia i do wytłumaczenia. No sami możecie powiedzieć po tym filmie, że zasady są naprawdę bardzo, bardzo proste, ponieważ te zasady się tłumaczy w 5 minut, uczy się ich w 5 minut, także naprawdę idzie to bardzo, bardzo szybko.
Gra według pudełka jest od 6 roku życia i według mnie spokojnie i pięciolatki mogą w tą grę grać, ponieważ jest niezależna językowo. Więc tutaj jak najbardziej możemy grać z młodszymi dziećmi i możemy grać też ze starszymi tak naprawdę, więc to będzie taka gra bardziej familijna, a nie tylko dla dzieci. Ponieważ tutaj i ja się dobrze bawiłam, i nasze dzieci się dobrze bawiły, także gra jest dobra i dla starszych, i dla młodszych. Czas rozgrywki tak naprawdę jest zależny od tego, jakie trudne weźmiemy sobie eliksiry do zrobienia, ponieważ jeżeli braliśmy sobie eliksiry takie właśnie po 3, po 2 punkty, po maksymalnie 4, wtedy rozgrywka była tak mniej więcej na 20 minut. Jeżeli mieliśmy po 5 składników, no to już rzeczywiście wszyscy dłużej szukaliśmy i zapamiętywaliśmy, gdzie one są, żeby na pewno je pamiętać i nie stracić punktów, żeby ktoś nie był przed nami. Także tutaj wtedy około pół godziny zajmowała cała rozgrywka, ale myślę, że to nadal nie jest tak długo. Gra jest naprawdę fajna, dzieci chcą do niej wracać, także myślę, że to jest najlepsza rekomendacja właśnie, jeżeli dzieci codziennie mówią: mama, mama, zagrajmy w Ale Kocioł. Także to jest naprawdę super. Może przejdę teraz do tego, dlaczego ta gra jest taka fajna i dlaczego ja tak uważam. Ponieważ ta gra uczy nasze dzieci spostrzegawczości, ponieważ w tym krótkim czasie, kiedy inna osoba na przykład grzebie w którymś schowku i szuka konkretnego składnika, te dzieci muszą wyłapać naprawdę dosyć sporo składników, ponieważ jeżeli wzięły 5 kart na rękę, no to muszą zobaczyć, w którym z tych pojemników znajduje się ich składnik. Także tutaj spostrzegawczość jak najbardziej wtedy jest wyciągana z tych dzieci. Uczymy tej spostrzegawczości, żeby zapamiętywały, co widzą w konkretnych pojemnikach. Co do zapamiętywania, no to też możemy przejść do tego, że to jest takie memory na sterydach, bo jednak jak mamy memory, to mamy konkretne karty i pamiętamy ich ułożenie, a tutaj jak ktoś po prostu nam zamiesza, to też niekoniecznie będziemy pamiętać, gdzie dokładnie znajduje się ten składnik. Także tutaj też dziecko musi się na tym skupić, w którym tak naprawdę pojemniku znajduje się to, czego potrzebują. Więc to też jest super. Uczą się także, żeby nie oszukiwać w grze, ponieważ jak już wykonamy ten swój eliksir, kładziemy karty, no to sami sprawdzamy, czy rzeczywiście składniki zgadzają się ze składnikami, które mamy na kartach. Inni oczywiście mogą zaglądać tutaj nam przez ramię do konkretnych pojemników, ale tutaj też musimy być rzeczywiście uczciwi, że jeżeli gdzieś tam naprawdę nam się ta noga powinęła, no to żeby nie oszukiwać, tylko rzeczywiście odrzucić te karty, brać nowe i grać dalej. Także to też naprawdę jest super. No i takiej zręczności tak naprawdę, może nie zręczności, ale uczy dzieci, żeby rzeczywiście szybko podejmować decyzje, szybko patrzeć, żeby gdzieś jak najszybciej zdobyć jak najwięcej punktów, żeby inni nie mogli nas prześcignąć. Przejdźmy sobie może teraz do Wrażeń, jakie ja miałam, jakie miały nasze dzieci, inne osoby, z którymi też rozmawiałam na temat tej gry. Pierwsze, o czym mogę Wam powiedzieć, że tu jest kupa śmiechu i kupa zabawy, ponieważ za każdym razem wszyscy przy stole stoją. Przy tej grze po prostu nikt nie siedzi, wszyscy stoją albo dzieci klękają na stole, żeby widziały dokładnie, co się znajduje w tych schowkach. I wszyscy się po prostu śmieją, bo każdy otwiera i jak najszybciej po prostu grzebie w tym wszystkim i zakrywa. I nawet jak sam nie zobaczył tak naprawdę, czy tam rzeczywiście są jego składniki, no to inni od razu tam łypią, czy czegoś tam dla nich nie ma. Więc to naprawdę daje kupę radochy, kupę śmiechu, no i oczywiście wszyscy stoją. Ale ogólnie sama rozgrywka właśnie jest bardzo dynamiczna, bardzo szybka, no i bardzo zabawna. Mnie się to podoba właśnie, że i możemy przez tą grę uczyć nasze dzieci tego, o czym wspominałam wcześniej. Ona cieszy nasze oko, wygląda naprawdę super. No i właśnie sama rozgrywka nie jest długa, co pozwala nam na to, żeby zagrać nie jedną, a dwie, trzy partie na przykład pod rząd, albo jeżeli rzeczywiście jesteśmy zmęczeni po pracy, nie mamy siły, ale dzieci chcą zagrać, to jak najbardziej można to wyciągać, ponieważ rozgrywkę rozkłada się bardzo szybko, bardzo szybko się chowa i bardzo szybko się kończy. I rzeczywiście jest satysfakcjonująca i dla nas, i dla dzieci. I tak naprawdę to by było wszystko, co mam do powiedzenia o tej grze. Dajcie mi znać w komentarzach, czy już graliście w tą grę, czy może chcecie zagrać, chcecie kupić swoim dzieciom albo komuś, na przykład z rodziny na prezent na święta bądź na urodziny. Jeżeli tak, to jak najbardziej polecam, bo naprawdę ta gra jest warta uwagi. I to by było wszystko na dzisiaj. A tymczasem borem lasem dziękuję Wam bardzo, że byliście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. No i widzimy się w następnym. Na razie!